Salve. Sane. Presto.
Ale upośledzony początek, o nie. Ale to będzie ciężkie. Dobra, yy, pamiętaj, zwiadowca ma autozwiad jak coś, nie?
No. Autozwiat, tak?
Tak.
Eee, To jest Q, co nie?
To musisz mu kliknąć. G.
G? Dobra. Kurwa, G. Wololo. Dobra, jeden niech mi tutaj wypierdala drewno robić.
Słyszałeś to?
Tak.
Impero.
To dobrze. Dobra, budować mi domki, gady.
Dobra, niech ty mi tutaj zwiaduje.
Wololo. Ty, na razie nie odstajemy aż tak od tego bota. Na razie jest jeszcze dobrze.
Chociaż tyle dobrze.
Zaniżasz nam drużynową średnią, Krzysiu.
Spierniczę, kurde, nie grałem tyle lat już w to.
Jest miesiąc.
Ty rąb drewno.
Correctus. Sane.
Grudzień.
Nie będę żadnego drewna rąbać.
Kondo.
Kurde, nie pamiętam jak to, jak to się robiło, żeby się szybko rozwinąć. Jak ja mam wkroczyć w erę następną? Czego mi potrzeba?
Salve. Ein. Correctus. Sane. Pabulo.
Świetnie, więcej owieczek. Ojej, to się tak źle skończy.
To jest twój?
Eee, co mój?
Twój tak prze... Nie, to mój przeleciał, dobra. Tak patrzę, kurwa, co tutaj się odpierdala.
A nie mamy w ogóle wspólnego odkrywania mapy.
Nie, wi... no nie mamy. Ja tylko widzę, gdzie ty jesteś.
No, ja też tylko widzę, gdzie ty jesteś. Przydałoby się bota znaleźć. Ej, szczerze nie odstaję od niego cały czas. Cały czas jadę za nim ostro.
Opie, ja, kurde, lata temu grałem w to.
Kurczę, będę musiał jakieś mury zbudować, bo bez murów to ja się cykam grać w tę gierkę. W sumie tu mam sporo kamienia.
Impero.
A, bo dobra, bo ja mam zablokowane mury na razie jeszcze. No to tak. Nie, to na razie nic nie buduję z tych strasznych i tak. Mam niebieskiego, mam gracza odblokowanego. Znaczy tego, tego bota.
Dobra.
Znalazłem go.
No to gites.
Morduję mu chłopów.
Oj, oj, oj! Jakich on ma mocnych chłopów.
No mój zwiad zrobił, wiem gdzie jest niebieski, dobra.
Też wiem, gdzie jest niebieski, ale prawie mi za... jego chłopi prawie mi zabili zwiadowcę, rozumiesz to?
Pierniczysz.
No nie, <laughs> poważnie ci mówię. To są jacyś psychopaci. A ja wiem, bo on Krosno zbadał, dlatego.
No. Ja też zbadałem Krosno.
No i co? I jeszcze nie mogę wkroczyć w tą erę. A to dlaczego? Co to ma znaczyć? Panie zwiadowca, proszę mi tu zwiadować, od tego jesteś.
Widzisz, od tego jest, ale nie zwiaduję do końca.
No nie, to leń śmierdzący. Buduj kopalnię. Nie mam pomysłu.
No ja już buduję kopalnię właśnie.
Nie, wiesz co, jak ja tej larwie kazałem budować.
Dawajcie drewno.
No, gościu się rozwija prężnie, ci powiem. Trzeba będzie go raszować, bo jak, jak się nie pośpieszymy, to będzie cienko.
No, to masakrycznie.
Salve.
Nie wiesz co, ja e, zbieram drewno i ja stawiam koszary od razu. Ja lecę do następnej ery.
Mówisz?
No. Kurde, może będę przed botem. To by było ciekawe. Być w nowej erze przed botem na ekstremalnym.
O, to by było dobrze.
No. Wiesz co ja zrobię? Pierwsze co zrobię, to ja robię wojsko i gościa raszuję. Ja za mało w chłopów inwestowałem. To jest moja... To jest mój błąd. Trochę głupota. Uuu, wyprzedziłeś mnie. Nieźle.
Impero. Fabulo. Ein.
No.
Ein. Correctus.
Troszeczkę.
Presto. Fabulo. Prest.
Dobra, mam erę kolejną.
Ein. Correctus.
Widzę właśnie.
Sane. Correctus.
Ja tych lasów nie wycinam, one się przydadzą.
Sane.
Pójdę sobie gdzieś daleko.
Ein. Kondo.
Lecimy z koszarami.
Presto. Ein.
Arcie.
Correctus. Ein.
W jakim języku mówią twoi ludzie?
Sane.
Yy, swoim.
Ein.
No, mo- moi też.
Sane.
A to jest, nie wiem.
Correctus.
Trochę, trochę to przypomina jakiś taki...
Ein. Sane. Ein.
E, coś w rodzaju hiszpańskiego?
Sane.
Nie wiem. Nie znam się na językach.
Correctus.
A to jest taka ciasna mapa. A, dobra, ja potrzebuję teraz drewna. Dobra, ten też ma kolejną erę. Potrzebuję więcej chłopów.
Salve.
Czasem się przydają.
A, bo ja pieniążka nie mam, o kurde.
Impero.
Że w następną erę to pięćset kosz-, ten kasy, co nie?
Podio. Salve. Correctus.
czterysta żarcia chyba.
Ein.
U mnie pięćset.
Nie wiem. Nie spojrzałem.
Ein.
Na co ja wydałem te złoto? Przebiłem. Na pewno.
Presto.
No, na stówę.
A jak? Kurde, nie jestem nauczony grać na takiej małej mapie.
Kondo.
Dobra, walimy mury. Jakoś cieńko to widzę.
Je tam.
Dobra, piechurzy z mieczem. Jakiegoś włócznika zrobię. Ja wziąłem Bizancjum, bo Bizancjum ma bonus do, do wytrzymałości murów.
Impero.
To mi się tu, wy mi się tu opierdalacie. Aha, za mało drewna. No dobra. To zapierdalać kurwa z drewnem. Już.
<laughs>
Nie będzie opierdalania się. Taki chuj.
Impero. Kondo.
To obsiewaj pole. Obsikaj pole. Tak, dobrze.
Salve. Podio.
Powiem ci, że
Że cienko, bo on już ma erę zamków.
pierniczysz.
I rozwija się coraz szybciej.
Dobra, ja już wchodzę na drugą erę.
Uuu, znaleźć się.
Jesteś niebieskim?
Ja? Ja nie, ja jestem pomarańczowy.
Ej.
Nie wiem. Atakuję mu wieśniaków.
To za pedał.
Co ci zrobił?
Atakuje mnie.
Oj. Dobra, ja mu morduję chłopów.
Ein.
Mało honorowe.
Zajebał mi chłopa.
Mało honorowe zagranie, ale muszę.
Kondo.
Dużo on ci wojska wysłał?
Jednego.
Aha, to dobrze. Dobra, nie, ja zamordowałem kilku chłopów. Zostaje mieć tylko nadzieję, że wpłynęło to jakkolwiek na jego gospodarkę.
Ty jesteś żółtym, tak?
Pomarańczowym.
No, jesteś koło mnie.
Bulo.
Ej, ale powiem ci, że da się wygrać z tym botem. Wcześniej jak z nim grałem jeden na jeden, to dostałem w pizdę od razu. A we dwóch myślę, że możemy dać radę.
No damy, tylko trzeba się dobrze, wiesz, teraz wybudować.
Czy wiesz co, nie możemy mu się dać rozwinąć, to na pewno.
Impero.
Gdzie ja mam tu złoża kamienia, żeby nie poza bazą?
Sane.
Tu mam złoża kamienia i oczywiście poza bazą. No dobra, zbuduję podwójny mur najwyżej.
Kondo. Salve. Kondo.
Ty, rób to.
Presto. Sane.
Eee, buduję rynek. Masz rynek, czy nie? A, ty nie masz rynku na pewno.
Jeszcze nie mam.
Impero.
Ale będę miał, spokojnie.
Jak będziesz miał rynek, to, to powiedz, to zacznę ci wysyłać karawany.
Kondo.
Karawany.
Tak, karawany, a co?
Presto.
Z tego się pieniążka zarabia. Uuu, uuu, na bazę mi wjechał! O tak!
Salve.
Czy ja muszę zrekrutować najpierw? On mi zwiadowcą wjechał na bazę.
Ein. Sane.
Wiesz co byłoby śmieszne, jakbym sobie zabudował jego zwiadowcę murami.
Kondo. Kaedo.
No możliwe.
Kaedo. Kondo.
Dobra, atakuję mu zwiadowcę. Oj, nie sięgnął go. Goń go! Bij! Tłucz chama! E, spierdolił. Ja będę musiał kamień wydobywać. I to tak dość agresywnie.
Salve.
No.
Ein. Kondo.
Nawet nie próbuj mi atakować tych chłopów.
O.
Ten niebieski fiut. Ha! A, odwrócił się tchórz!
Correctus. Kondo. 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 Kondo.
Dobra, ja stawiam chaty. Ja potrzebuję kamienia.
Jak się obracało?
E, e, nie wiem. Dobra, stawiam rynek.
Kondo.
Będę ci karawany wysyłać, jak będziesz miał swój.
Mam.
No to fajnie. Będzie, że trochę się cykam, że to się może źle skończyć.
Ein. Sane. Kondo.
Bo gościu się zaczął rozwijać.
Widzę właśnie.
No on już ma tyle punktów, co nas dwóch.
Ein.
To źle.
Kaedo.
Oj, źle.
Podio.
Leci na mnie.
Tak? Gadasz. Poważnie dojeżdżacie?
Salve. Kondo.
Ale już go zabiłem.
A, to spoko. Ja robię dwie karawany.
Impero. Salve. Ein. Correctus.
O kurwa, wololo przyszedł. O kurwa, do kurwia mnie.
Sane. Kondo.
Ein. Ein.
Nie gadaj, że mi tam padniesz.
Presto.
Ja pierdolę, co za pedał. Jeszcze ludzi mi zabiera.
Co? Księdzem?
No.
X D. Ty, mi też przyszedł księdzem! Pałuj się, frajerze!
Salve. Kondo.
Giń.
Jebaniutki, kurwa, mi tutaj zniszczy wszystko.
Dobra, zabiję mu księdza.
Ale ja mam księdza u, u siebie.
O! E, wysłałem ci zwiadowcę na pomoc. Bo widzę, że na dziurę dostajesz.
Presto.
On tutaj odpierdala, kurwa, buduje mi wieżę strzelnicką.
Colo.
O ja pierdolę, jeszcze mi go przejął. O, już wspomnę.
No, to, wiesz, po mnie pewnie też.
Kondo.
Tak nie.
To kurwa nagranie to do dupy.
Ein.
Czemu do dupy?
Ein. Kondo.
Ja tam...
No mi wszystko przejął już. Ja nawet nie mam rolników. O, niech mi jeszcze bazę przejmie, to kurwa pierdolne.
Nie wiem, ja tam uważam, że granie na najtrudniejszego bota jest śmieszne.
No jest śmieszne, no ale kurwa nawet się nie rozbudujesz i kurwa tracisz wszystko.
Nie wiem, za wolne tempo rozbudowy.
Patrz! On tu przejął mnie już całkiem.
Ten początek niepo, niepotrzebnie ten... E, niepotrzebnie na tym początku się tak e, zaślimaczyłem.
Jest dupa blada.
Wysłałem ci zwiadowcę, który umrze zaraz. A, moje wozy teraz.
No.
No, i dupa. I po drugim.
Ha, już nie mam nawet budowli głównej, to nie.
W sumie to mam jeszcze jeden plan, jak można takiego bota pokonać. Jakbyśmy zagrali na trybie e, królobójstwo i byśmy zraszowali mu króla wieśniakami. <laughs>
Ty, jakby pomysł.
To też byłoby śmieszne. No, ten już ma erę imperiów. Ja, do, ja dopiero robię erę zamków.
No ja już nie żyję, co nie.
Widziałem tego księdza. Zabrał mi relikwię, kutas.
Salve. Sane. Correctus. Sane. Ein. Sane. Correct.
Zabić tego księdza.
Correctus. Ein.
Ja nie mam czym zabić.
Dobrze, mur z wieśniaków mu zrobiłem.
Sane.
Dobrze. O kurwa.
Ein.
Panie! Panie!
Impero. Ein. Porro.
No to przyszła moja kolej. Fuck.
dwadzieścia minut nas rozjebał.
Presto.
Czy ciebie rozjebał? Ja jeszcze się trzymam. No zobacz.
No bo jest za daleko od niego, na tego.
Zobaczymy jak długo.
Presto.
Nie no, gościu ma osiem tysięcy punktów. Widzę tylko, jak się twoja baza rozsypuje, nie?
No.
Znaczy resztki twojej bazy. No spokojnie, moją też to zaraz czeka.
Ein. Presto. Impero.
No, jeszcze kurwa tymi krążownikami już poleciał.
O, fuck, ty, dobra. No to dupa.
Ein.
No już era zamków u ciebie.
Impero. Sane.
To ale i tak dostanę zaraz po piździe.
Kondo.
Wróć do mapy, popatrzę sobie, jak ty grasz.
Wiesz co, jakoś, jakoś, jakoś tego nie widzę.
Impero. Pugno.
Ein.
Ja też nie.
Kondo.
Budować zamek.
Może nie na najwyższym, tylko o piętro niżej powinniśmy zagrać.
Nie wiesz co, on też jest bardzo trudny.
Żeby się poduczyć.
Won mi z tym księdzem, panie! No i wololo mi zrobił!
No.
Co za siuras! Co za prącie niemyte! No budujcie ten zamek! Znaczy chuj mi po tym zamku! O ile taranów, chłopie!
Widzę to właśnie, to za chwilę wejdą, wejdą do ciebie.
Włazić mi do tego zamku. Ale głośno. No, spoczywaj w pokoju.
To już ci wjechali.
Już po zamku, zaraz się rozsypie.
Większą mapę byśmy musieli mieć.
Nie wiesz co, to nie ma szans, bo on się później coraz to szybciej rozwija.
No. Nie no, poziom niżej byśmy musieli przejść.
No i dostali po dupie.
Żeby w ogóle mieć szansę.
Zamek się rozsypał. Już mogę się surrenderować.
No.
Nie, zobaczmy sobie statystyki. Wojskowo trzysta czterdzieści, gospod... <laughs> Nie w niczym nie byłem od niego lepszy.
Mi się wszystko zatrzymało, nawet nie mogę, kurde, teraz.
A na linii czasu jak to wyglądało? To on już na starcie nas dominował. To jest ciekawe.
No.
Ja miałem tylko drugą erę jako pierwszy. To jest jedyne co. No dobra, no ja dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Ze mną był KRAYT. Do zobaczenia.
Siemaneczko.
No i cześć.
Hejos.